Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Idę korytarzem, którego ściany zdobią zdjęcia ukazujące krzyczące twarze. Wściekłość i gniew są ich wspólnym mianownikiem. Przysłuchuję się rozmowom, w których emocje i przekleństwa dominują nad racjonalnością i tolerancją. Coraz słyszę, że ktoś na kogoś podniósł głos lub pięść. Niestety nie jestem odosobniony w tych doświadczeniach. Stajemy się coraz głośniejsi i coraz odważniejsi w wyrzucaniu na zewnątrz swych myśli i emocji. Będą podnosić ręce, będą prześladować, będą wydawać przedsądy. Mówi Jezus do nas, chrześcijan. Pytanie nie jest o to, kto krzyczy lub kto podnosi ręce, ale kogo chcę przekrzyczeć i nad kim zapanować.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.